George, musisz założyć czapeczkę. Czemu? Foliowe czapeczki działają jak tarcza, chroniąc nasz mózg przed szk... Teraz, a wy dokąd? Dolit, do Peppa i George znaleźli małą kałużę z łajnem. <śleski> <śleski> Pepo George! Chodźcie już! Dobra, liczę do trzech. Kurde, zapomniałem, że nie umiem liczyć. Och, George! Co ty brałeś? Że niby ja? Ależ nic. O, biedny George! A co, ma być bogaty? Biedny George! Spokojnie, wezwę doktora niedźwiedzia. Człowieku, oczyp się ode mnie! Nie. Człowieku, czy Ty normalny, czy walnięty? Nie. Dobra, Nara! Czy teraz, George? Nie. Pójdzie do. Nie. Nie. Co się tu dzieje? Biedny George! Idziemy prosto do łóżka! musisz troszkę poleżeć. A za sparany skubi... premium luzem masz 50% taniej 3.49 za kilogram. A za skubi chrupkę? Co ty? Ja ja sobie robisz? W takim razie nie pozostawiasz mi wyboru.